W tym samouczku pokażę, jak możesz powiązać Google Authenticator ze swoim kontem Blofin. Jeśli jeszcze nie masz konta Blofin, możesz przejść poniżej tego filmu, a za pomocą linku poniżej tego filmu trafisz dokładnie na tę stronę, gdzie możesz odebrać bonus w wysokości 5000 USD, a oprócz tego link poniżej naszego filmu aktywuje 10% zwrot opłaty transakcyjnej. Jeśli chcesz zaoszczędzić na opłatach transakcyjnych, gorąco polecam założenie nowego konta za pomocą linku poniżej tego filmu. Zaoszczędzisz dużo pieniędzy, a dodatkowo otrzymasz dostęp do bonusów w wysokości 5000 USD. Po utworzeniu konta Blofin możesz przejść bezpośrednio do sekcji bezpieczeństwa i powiązać Google Authenticator. W prawym górnym rogu, gdzie znajduje się ikona Twojego profilu, kliknij na konto i bezpieczeństwo. Teraz jesteśmy w sekcji konta i bezpieczeństwa, gdzie możemy zmienić nasze hasło. Możemy dodać numer telefonu, a oczywiście możemy dodać Google Authenticator. Jeśli jeszcze nie masz Google Authenticator lub nie jesteś pewien, czym to jest, to aplikacja, którą dodasz na swoim telefonie. Możesz dodać tę aplikację w sklepie Google Play lub oczywiście w App Store. Jeśli masz urządzenie Apple, po pobraniu Google Authenticator na swój telefon komórkowy, wróć do strony konta Blofin i bezpieczeństwa, a następnie kliknij link po prawej stronie. Na następnej stronie zobaczysz kod QR od Blofin. Dodatkowo, poniżej niego zobaczysz klucz zapasowy. Ten klucz zapasowy jest kluczowy, dlatego gorąco polecam, abyś go skopiował i zapisał gdzieś, ponieważ w przypadku utraty telefonu możesz odzyskać ten kod QR. Ponieważ w przeciwnym razie Google Authenticator nie może przywrócić klucza, musisz użyć tego klucza. Jeśli zgubisz telefon, możesz ponownie pobrać Google Authenticator i dodać ten klucz. To jedyny sposób, aby odzyskać kod Google Authenticator po zapisaniu klucza zapasowego. Teraz możesz otworzyć aplikację Google Authenticator, wyszukać ikonę plusa, kliknąć na zeskanowanie kodu QR. Teraz weź telefon i skieruj go nad kod QR, który widzisz na ekranie. Po pomyślnym zeskanowaniu kodu QR w aplikacji Google Authenticator zobaczysz sześciocyfrowy kod. Kliknij, że poprawnie zapisałeś klucz zapasowy. A w ostatnim kroku musimy zweryfikować, że wszystko jest w porządku i że zrobiliśmy wszystko poprawnie. Pierwszym krokiem jest weryfikacja e-mailowa. Kliknij wyślij, a następnie przejdź do swojej skrzynki odbiorczej i wklej kod. Otwórz aplikację Google Authenticator na swoim telefonie i wpisz sześciocyfrowy numer z kodu Blofin, kliknij wyślij, a teraz możesz zobaczyć, że Google Authenticator jest zweryfikowany. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o Blofin, sprawdź linki w opisie filmu. Mamy mnóstwo przewodników, które możesz przeczytać na naszej stronie internetowej i obejrzeć na naszym kanale YouTube. Dodatkowo gorąco polecam kliknąć link poniżej filmu, który przeniesie Cię na stronę Blofin, aby utworzyć nowe konto, ponieważ ten link da Ci zniżkę na opłatę w wysokości 10% na całe życie, co zaoszczędzi Ci dużo pieniędzy, jeśli chcesz handlować. Dodatkowo ten kod da Ci również dostęp do najlepszych możliwych bonusów powitalnych na Blofin.